Kolejna rzecz to jest tak zwane poczucie własnej wartości. Czasem nazywane pewnością siebie. I teraz nie chcę się czepiać pojedynczych słówek, natomiast są takie zwroty w naszym języku, które bywają pułapką językową dla naszego umysłu. I tutaj też trochę tak jest, dlatego nad tym się pochylę. Um, jeżeli ktoś mówi, chcę być pewny siebie, chcę być pewna siebie, to ja pytam, okej, ale czy ty to ty? No tak. Czy jesteś tego pewien? Tak. Że ty to ty, a nie twoja siostra, ani nie twój brat. Tak. Czy jesteś pewien, że jesteś sobą? No tak. Czyli tak naprawdę pewność siebie mamy załatwioną. I jeśli ktoś mówi, potrzebuję zbudować pewność siebie, zwiększyć, zdobyć, nauczyć się być pewnym siebie, to umysł nie wie, co z tym zrobić. Dla niego to jest pusty frazes. Czym innym jest poczucie własnej wartości. Czyli jak nazwa mówi, wartość jest, tylko albo ją czuję, albo nie czuję. My nie będziemy ani budować poczucia własnej wartości, ani wzmacniać. My po prostu potrzebujemy odkryć prawdę, czyli jaka ta wartość jest. Czy ty tylko tutaj, przepraszam, zajmujesz miejsce, czy jesteś jedyną taką istotą pożądaną na tym świecie. Kiedy już odkryjemy tą prawdziwą wartość, to dobra wiadomość jest taka, że to jest nienaruszalne. Nie da się w żaden sposób tego już zaburzyć. Jeśli jesteśmy pewni tego, że jesteśmy ludźmi, to nikt nas nie przekona do tego, że jesteśmy zwierzętami. Zróbmy eksperyment, co to znaczy czuć swoją wartość i to da Ci poczuć tylko kilka procent Twojej mocy, no ale będzie już to w żywym doświadczeniu. Wyobraź sobie teraz, że mm, jestem wróżką, najpierw dobrą, później niedobrą. I mówię do Ciebie, wszystko przygotowałam, to będzie ciekawa przygoda, ciekawe doświadczenie. Na pół roku zostaniesz prezydentem Stanów Zjednoczonych. Tam już na Ciebie czekają, wszystko jest przygotowane. Okay? Pomyśl, czy z tej ciekawości zdecydujesz się na taką przygodę. Okay? Jeśli wszystko przygotowane. Ale z drugiej strony jestem złą wróżką. I mówię, porwałam wszystkich Twoich bliskich. Jest tam wszystko przygotowane w tym Białym Domu. Musisz zostać na pół roku prezydentem Stanów Zjednoczonych, inaczej ich nie oddam. Co zrobisz? Zrezygnujesz z bliskich? Czy zostaniesz prezydentem? To, co właśnie czujesz, To jest kilka procent prawdy na temat Twojej wewnętrznej mocy. Bo teraz okazuje się, że czasem się martwię, że nie poradzę w urzędzie, ale jeśli by było trzeba albo bardzo by, byśmy chcieli, to możemy zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. To co jest prawdą na nasz temat. Żeby bardziej zobrazować, z jakiego powodu to poczucie własnej wartości jest tak istotne, opowiem historię o dwóch uczniach. Jeden z nich myśli o sobie: jestem fajny. Po prostu fajny. Sprawdź, jak, jak widzisz, jak on się czuje, jak się zachowuje, jakie ma relacje w klasie. I drugi, który myśli o sobie: jestem beznadziejny, głupi, brzydki, gorszy, niepotrzebny, cokolwiek z tego, jedno wystarczy. I zobacz, jak ten uczeń się czuje, jak się zachowuje i jakie ma relacje w klasie. Widać różnicę? Co ciekawe, to są dwa różne życia, ale dokładnie takie, jakie ci chłopcy mają zdanie na swój temat. Co jest też istotne, tego zdania nie da się zmienić z zewnątrz. Czyli jeśli ktoś do pierwszego ucznia powie, jesteś głupi, to on powie, ty też i jest koniec rozmowy. Tam nikt nie będzie tego przeżywał, bo on ma pewność, że jest fajny. On jest o tym przekonany. Natomiast do drugiego ucznia, jeśli ktoś przyjdzie i powie, jesteś fajny, jesteś mądry, jesteś dobry i tak dalej, to on albo uzna, że to jest nieprawda, albo że to jest interesowne, ewentualnie, że ktoś się nad nim lituje. Na koniec powie, okej, no miłe to było, miłe, ale co z tego, to nic nie zmienia, ja dalej jestem beznadziejny. I teraz sprawdź proszę, czy zdarzyło się w Twoim życiu, że ktoś powiedział do Ciebie, świetna robota, naprawdę dobrze to jest zrobione, to jest dobry wynik. A Ty myślisz, okej, to miłe, ale to nic nie zmienia, ja nadal się czuję niedobrze. Okej? Więc zobacz, nie da się tego zmienić z zewnątrz. Jedyne, co zadziała, to zmiana od wewnątrz. I my też będziemy korzystać, nazwijmy to, z takiego mentalnego lustra, żeby móc dotrzeć do prawdy na Twój temat. Żeby to było ustanowione raz na zawsze, jaka tam jest wartość.